No siema, to ja, L P S Cupcake. Pytacie się, co robicie, teraz siedzę na klawiaturze. No i biegam i w ogóle. I gram w Movie Star Planet. Chwilę, bo muszę wyłączyć F NAFa. Chwileczkę. Już lepiej. Dobra, tak moje konto mam V I P-a. Nazywam się Kinga Pro, zapraszajcie mnie. Kinga Pro. To jest jakiś dziwny facet, który mnie prosi o pozdro i zaraz zostanie zgłoszony i zablokowany. Tak w ogóle pozdro równa się blok. Czyli jak ktoś mnie poprosi o pozdro, to go zablokuję. Chyba że to będzie jakiś mój dobry znajomy i na przykład mu dam. Moje Movie Star Planet. Movie, Movie Star Planet. Jak ja lubię Movie Star Planet grać i oglądać. Się będę... O właśnie, pokażę wam moje artbooki. Mój taki, na który robiłam, nie wiem ile. Pół godziny, no właśnie, pół godziny robiłam z włosów i z różnych ciuchów na Movie Star Planet. Squirtle. No. Pół godziny z włosów różnych, jak widzicie, są włosy, są swetry, to są włosy. Jezu, co ty piszesz? No, zaraz cię zablokuję. O, Kamil, przecież jaki wyjątek. Ble, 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 ble. Nie. Dziękuję, do widzenia. Pozdrawiam. Ja i takie początkowe Pokemony. No, Pikachu jest taki, można go znaleźć na początku oczywiście. Pikachu, Charmander, Bulbasaur, Bulbasaur, Squirtle. Ładnie mi wyszedł. Mam takie ciuchy. Są moje ciuchy, to jest przez Kinga Pro, to jest przeze mnie. To jest moje. Ja mam takie ciuchy. No. Cześć z moich artbooków. Stop, stop. Czarna ameba, nie ma mnie. X D. Ogólnie pozdrawiam tutaj wszystkich. Pozdrawiam Ania Maja, coś tam, Nicknet, Kornelka, Kitty siedem sześć pięć dwa, Super Czarna X X L. Z tego co pamiętam, Misiaczko, coś tam, yo, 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 to jest moje drugie konto, które właśnie robię. Nazywam się Lukrecja jeden dwa zero dziewięć i zapraszajcie mnie do znajomych, proszę. Zapraszajcie mnie. Mam tylko dwóch przyjaciół, siebie i Pixister. To, to jest takie smutne. Robię sobie właśnie listę życzeń. Kupcie coś, please. To ma mówi Star Planet, please, błagam. Dobra, koniec tych jęków. Okej, to ja kończę, pa.